Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak zainstalować oprogramowanie VATSIM dla Microsoft Flight Simulator 2020. Ok, żeby to zrobić, musicie być na głównej stronie VATSIM, vatsim.net. Oczywiście wszystkie najważniejsze linki będziecie mieli w opisie, więc o to się nie martwcie. A ja już przechodzę do głównego tematu tego odcinka, czyli jak zdobyć takie oprogramowanie. Teraz niech wszystkie nowe osoby posłuchają mnie, ponieważ żeby latać na VATSIM, trzeba założyć swoje konto. Oczywiście jak to zrobić? Jest to bardzo proste. Klikamy Join Here i musicie się zapoznać z różnymi oto właśnie dokumentami, takimi jak User Agreement, Code of Conduct and Privacy Policy. Jak zacząć oczywiście, potrzebna pomoc i sama rejestracja. Nie będę tego pokazywał, bo myślę, że instrukcja jest bardzo prosta, też dużo poradników jest to o tym. Więc no chyba, że byście chcieli, żebym ja to zrobił, to oczywiście nagram taki poradnik. Ale my dzisiaj się skupiamy, jak zainstalować oprogramowanie VATSIM. Ok, wracamy na naszą główną stronę. Jeżeli jesteśmy tutaj, to musimy być w tym miejscu i musimy wybrać zakładkę Pilots. I tutaj mamy software, czyli po tłumaczeniu na polski jest to oprogramowanie. Ok, jak widzimy, mamy tutaj różne wersje. Mamy Swift, mamy xPilot i vPilot. Ok. Swift jest dla Prepara, FSX-a, Flight Simulator 9 i X-Plane'a. xPilot jest tylko dla X-Plane'a, a natomiast my będziemy instalowali vPilota, ponieważ vPilota możemy używać do Prepara, FSX-a i właśnie naszego Microsoft Flight Simulator 2020. Więc przechodzimy w ten link, co mamy podany na początku. Musimy, jeżeli jesteśmy na tej stronie, to pobieranie nam się nie rozpocznie. Musimy wejść jeszcze w zakładkę Download i klikać Download vPilot Download Stable. I mamy vPilot Setup. Ok, ja w tej chwili sobie zminimalizuję okienko w taki sposób i klikniemy naszego setup. I teraz Windows chroni ten komputer. Oczywiście klikamy sobie w zakładkę więcej informacji i uruchomimy to. Jest to oczywiście aplikacja, która nic nam nie zrobi na komputerze, ponieważ to jest właśnie, pobieramy je z strony vPilota, więc nie ma co się martwić. Ja klikam uruchom I mamy tutaj oczywiście umowę licencyjną, tak zwaną EULA. I po przeczytaniu tego klikamy Agree. Tutaj mamy Select Components to Install, czyli co ma się zainstalować, jakie rzeczy z wymienionej listy. Ja to zostawiam domyślnie. Też na dole mamy pokazane nasze wymaganie pojemnościowe. Jak sami widzicie, to jest bardzo małe, jest to 22 MB. Niektóre aplikacje na telefon mają więcej, więc to jest naprawdę mała, mała aplikacja. Klikamy Next i teraz mamy tutaj do wyboru nasz folder instalacyjny. Ja osobiście zainstalowuję sobie to na dysku D, ponieważ dysk C to jest mój dysk systemowy. Ok, przechodzimy już do zakładki Install. Klikamy to i jak sami widzieliście, xPilot zainstalował się praktycznie w sekundę. Ok, po zainstalowaniu pokazuje nam się okienko Launch Pilot. Możemy to odznaczyć, możemy tego nie oznaczać, ale ja Wam pokażę przy okazji, co zrobić, żeby uruchomić tego xPilota, żeby już mógł latać, więc klikamy sobie i klikamy Finish. W tym momencie powinien nam się uruchomić xPilot. Ja go mam na drugim monitorze, więc ja już go tutaj Wam pokazuję. Przeglądarka w tym momencie jest tam już bezużyteczna. Tutaj xPilot, Boże, czemu ja, widzicie, bo ciągle latam na xPilocie, ale to jest vPilot, vPilot, muszę o tym pamiętać. I tak. On tutaj cały czas szuka połączenia z symulatorem, ale go nie uzyska, ponieważ mam wyłączonego Flight Simulatora. Ale na początku musimy przejść po zalogowaniu do Settings, Wam się tutaj wyświetli. Tutaj i na początku Wam się da informację, że chyba używacie po raz pierwszy vPilota, przejść do konfiguracji wstępnej, bodajże jest coś takiego, tylko po angielsku. I teraz tak, VATSIM CID. Dla nowych osób, co to jest VATSIM CID? To jest ID naszego konta. To dostajemy oczywiście wszystko w mailu naszego członkostwa, tak samo VATSIM Password. Jest to wszystko w mailu członkostwa, które dostajemy po zarejestrowaniu się właśnie VATSIM. Nasze imię. Tutaj wpisujemy pełne imię, w sensie imię, nazwisko, bądź same imię, jeżeli nie mamy 18 roku życia ukończonego. No ale to wiadomo, już od każdego zależy. Your home airport. To oczywiście dowolne nasze lotnisko. W moim przypadku jest to Ławica, ponieważ pochodzę z tych okolic. No i VATSIM server, mi się wydaje, że German One będzie to odpowiedni serwer. Ale mamy również do wyboru German tu.
Notifications. Tutaj mamy tak, jak jest u mnie, to możecie sobie tak zostawić. Phones, tutaj nawet tego nie ruszałem, tak szczerze powiem, i audio. Wybieramy sobie microphone device, czyli skąd ma być przechwytywana ścieżka przechwytania dźwięku. Ja to wybrałem microphone, USB microphone, tak. I output device, głośniki w tym przypadku, czyli zależy, kto jak ma. Ja mam tak w przednim panelu, jest to tak nazwane. I normalnie, żebym to mógł na słuchawkach sobie słuchać. Dobra. Push to talk jest to rzecz oczywista, którą musimy wręcz mieć, ponieważ nie wyobrażam sobie, aby nadawać ciągle bez klikania odpowiedniego przycisku. Tutaj oczywiście pełna dowolność, ja mam to pod N, ale skonfiguruję sobie to jeszcze z moim wolantem, żebym to miał pod wygodnym dla mnie przyciskiem. A tak to chyba tyle. Ok. MFS. Tutaj mamy podane Settings for Simulator. Ja się dzisiaj logowałem właśnie 24 sierpnia o godzinie 19:06 i 34 modele znalezione i 34 zidentyfikowane. Performance, tutaj mamy ile ma się maksymalnie pokazywać samolotów. Ja to mam na maksa 9, 999. No i powyżej jakiej odległości samoloty już się nie wyświetlają, nie renderują. Jest to powyżej 100 mil, ja mam do 100 mil, żeby się wyświetlały, ponieważ lubię widzieć samoloty w jakiejś tam odległości, żeby to wszystko było realistyczne. Tutaj mamy updates, mamy wersję stable, możemy wybrać sobie beta, ale oczywiście ja Wam polecam wersję stable. No i tutaj mamy możliwość ustawienia sobie automatów, czyli keep window visible albo automatically squawk mode Charlie on takeoff, czyli w przypadku, jeżeli zajmujemy pas, to automatycznie squawk ustawi się na mode Charlie. Ok, więc to by było na tyle z tego poradnika. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę miłej zabawy przy sieci VATSIM. Ale też jeszcze tak dla tych, którzy by nie wiedzieli i faktycznie są na VATSIM pierwszy raz, ale w instrukcji użytkowania jest to wyraźnie napisane, ale od razu ostrzegam, że nie wolno respić się na pasach startowych i na drogach kołowania. Tak tylko ostrzegam, żeby nie było jakichś na mnie. Ok, dziękuję wszystkim za uwagę, życzę oczywiście miłego wieczoru bądź dnia, zależy, kiedy to oglądacie. No i przede wszystkim miłej zabawy w sieci VATSIM. Dziękuję i do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć, cześć.